Heja, witajcie w kolejnym Klasyka dla smyka. Wcześniej było Jan Tuwim, ale teraz Jan Brzechwa czytamy. Dajemy życia. Kaczka dziwaczka. Nad rzeczką opodal krzaczka mieszkała kaczka dziwaczka. Lecz zamiast trzymać się rzeczki, robiła pierwsze wycieczki. Raz poszła do fryzjera, poproszę o kilo sera. Tuż obok była apteka, poproszę mleka 5 deka. Z apteki poszła do praczki, kupować pocztowe znaczki. Gryzły się kaczki okropnie, a niech tę kaczkę gęś kopnie. Znosiła jaja na twardo i miała czubek z kokardą, a przy tym na przekór kaczkom czesała się wykałaczką. Kupiła raz maczku paczkę, by pisać list dobrym maczkiem, drobnym maczkiem. Zjadła tasiemkę starą i mówiła, że to makaron. A gdy połknęła 2 złote, mówiła, że odda potem. Martwiły się inne kaczki, co będzie z takiej dziwaczki. Aż wreszcie znalazł ją kupiec, na obiad można ją upiec. Pan kucharz kaczkę starannie piekł jak należy w brytwannie, lecz zdębiał obiad podając, bo z kaczki zrobił się zając. W dodatku cały w buraczkach, taka to była dziwaczka. Leń. Na tapczanie, chyba każdy to zna. Na tapczanie siedzi leń, nic nie robi cały dzień. O, wypraszam to sobie, jak to ja nic nie robię? A kto siedzi na tapczanie? A kto zjadł pierwsze śniadanie? A kto dzisiaj pluł i łapał? A kto się w głowę podrapał? A kto dziś zgubił kalosze? O, o proszę. Na tapczanie siedzi leń, nic nie robi cały dzień. Przepraszam, a tu rano nie piłem, a uszu dzisiaj nie myłem, a nie urwałem guzika, a nie pokazałem języka, a nie chodziłem się strzyć. To wszystko nazywa się na tapczanie siedzi leń, nic nie robi cały dzień. Nie poszedł do szkoły, bo mu się nie chciało. Nie odrobił lekcji, bo czasu za mało. Miał za mało. Nie zasznurował trzewika, bo nie miał ochoty. Nie powiedział dzień dobry, bo z tym za dużo roboty.
Nie napoił łazorka, bo za daleko jest woda. Nie nakarmił kanarka, bo czasu było szkoda. Miał zjeść kolację, tylko ustami mlasknął. Miał położyć się spać, nie zdążył zasnąć. Śniło mu się, że nad czymś ogromnie się trudził. Tak zmęczył się tym snem, że się obudził. Entliczek, pętliczek, entliczek, pętliczek, czerwony stoliczek, a na tym stoliczku pleciony koszyczek, a w koszyczku jabłuszko, w jabłuszku robaczek. Robaczek. A na tym robaczku zielony kubraczek. Powiada robaczek, powiada robaczek. I dziadek, i babka, i ojciec, i matka wciąż jedli jabłka. A ja już nie mogę, już dosyć, już bast. Mam chęć na befsztyczek. I poszedł do miasta. Szedł tydzień, a jednak nie zmienił zamiaru. Gdy znalazł się w mieście, poleciał do baru. Są w barach, wiadomo, zwyczaj utarte. Podchodzi doń kelner, podaje mu kartę, a w karcie okropność. Przyznajcie to sami. Zupa. Jest zupka jabłkowa i knedle z jabłkami. Duszone są jabłka, pieczone są jabłka i z jabłek szarlotka i kompot i babka. No widzisz, robaczku, gdzie ten befsztyczek? Pętliczek, pętliczek, czerwony stoliczek. Kwoka. Proszę pana, pewna kwoka traktowała świat z wysoka i mówiła mówię to z zamkniętymi oczami. Proszę pana, pewna kwoka, patrzcie. Proszę pana, pewna kwoka traktowała świat z wysoka i mówiła z przekonaniem, grunt to dobre wychowanie. Zaprosiła więc raz gości, by nauczyć ich grzeczności. Pierwszy osioł wszedł przy tym w progu garnek stukł kopytem. Kwoka aż... Dobra, nie pamiętam. I sorry, tą ulotkę. Ciągle tu lata. To jest jak wytresować smoka, super bajka. Dobra, wracamy. Proszę pana, pewna kwoka traktowała świat z wysoka i mówiła z przekonaniem, grunt to dobre wychowanie. I zaprosiła więc raz gości, by nauczyć ich grzeczności. Pierwszy osioł wszedł przy tym w progu garnek stukł kopytem. Kwoka wielki krzyk podniosła. Widział kto takiego osła? Przyszła krowa tuż za progiem, zbiła szybę lewym rogiem.
Kwoka gniewnie i surowa zawołała: a to krowa. Przyszła świnia prosto z błota, kwoka złości się miota. Co też pani tu wyczynia? Jak na łocie, a to świnia. Przyszedł baran, chciał na grzędzie siąść cichutko w drugim rzędzie. Grzęda pękła, kwoka wściekła, coś o łbie baraniem rzekła i dodała próżne słowa. Nikt już takich nie wychowa. Trudno, wszyscy się wynoście. No i poszli sobie goście. Czy ta kwoka, proszę pana, była dobrze wychowana? Na pewno nie. Wiem, to nie do mnie, ale to trudno. Na straganie. Na stragonie w dzień targowy takie słyszy się rozmowy. Może pan się o mnie oprze? Może się pan na mnie oprze? Tak, pan winnie, panie koprze. Cóż się dziwić, mój szczypiorku. Leży tutaj już od wtorku. Rzecz na to kalarepa. Spójrz na rzepę, to jest krzepka. Groch po brzuchu klepię, rzepę klepię. Jak tam, rzepo, coraz lepiej? Dzięki, dzięki, panie Grochu. Jakoś żyje się po trochu. Lecz pietruszka jest to gorzej. Blada, chuda, spać nie może. A to feler, wesnął seler. Burak stroi się od cebuli, a cebula doń się czuli. Mój buraku, mój czerwony, czyżbyś nie chciał takiej żony? Burak tylko nos zatyka. Niech no pani prędzej zmyka. Ja chcę żonę mieć buraczą. No, przy pani wszyscy płaczą. A to feler, wesnął seler. Naraz słychać głos fasoli. Gdzie się pani tu gramoli? Nie bądź dla mnie taka wielka, odpowiada jej brukselka. Widzieliście, jaka krzepka? Zaperzyła się marchewka. Niech rozsądzi nas kapusta. Co kapusta, głowa pusta, a kapusta rzecze smutnie. Moi drodzy, po co kłótnie? Po co wasze swary głupie? I nawet tak zginiemy w zupie. A to feler wesnął seler. Tańcowała igła z nitką, tańcowała igła z nitką, igła pięknie, nitka brzydko, igła cała jak z igiełki, nice płacą, bo w supełki, igła naprzód, nitka za nią, Ach, jak cudem tańczy z panią. Igła biegła drobnym śniegiem, a za igłą nitka biegiem, igła górą, nitka bokiem, igła zerka jednym okiem. Sunie zwinna, zręczna śmigła, nitka szepcze, co za igła. Tak ze sobą tańcowały, aż ruszyły fartuch cały. Samochwała. Samochwała w kącie stała i wciąż opowiadała. Zdolna jestem niesłychanie, najpiękniejsze mam ubranie, moja buzia tryska zdrowiem. Jak coś powiem, to już powiem, nie odpowiem, nie roztropię. W szkole mam najlepsze stopnie, śpiewam lepiej niż w operze, silnie jeżdżę na rowerze. Znakomicie muchy łapię, wiem, gdzie jest na mapie Wisła, Wisła jest na mapie, jestem mądra, jestem zgrabna, wiostka słodka, powdrobna, a w dodatku daję słowo, mam rodzinę wyjątkową. Tato mój piec sięga, moja mama taka tęga, moja siostra taka mała, a jestem samochwała. To jest właśnie samochwała. Sorry za tak szybko i dokładnie, ale została nam minuta. Pytalski. Dobra, przeczytam. Tego wam nie będę czytała, bo to nudne. Dobra, przeczytam. Ale to w następnej części, ok? A na razie chcę wam coś opowiedzieć. Byliście na Jak wytresować smoka? Jak nie byliście, bo było za drogo, to jest darmowa aplikacja. Znaczy nie aplikacja. E-kino, tam wpisujecie w wyszukiwarkę Google, wpisujecie e-kino, bez spacji. Pierwszy link. Potem wpisujecie w wyszukiwarkę jak wytresować smoka lub jakiś inny film, który chcecie. I tam normalnie będzie cały film. Powiększacie sobie, zatrzymujecie co chcecie. A